L'amour vie santé, pour ma baby, ça message qui vérité, qui quantité qui m'a mouru, qui ça l'amour les pour dire, l'amour vie nous aller.
Tam wysoko musimy się wdrapać, wybierając śmierć.
Ensemble nous tous les deux la côte soleil été, pour ça l'amour les continue, qui nous les cœurs continueraient, mon amour est court, c'est
Le Morne Brabant to cel dzisiejszej wędrówki. To jest czubek wysokiej skały. Ten szlak ma długość trzy i pół kilometra w jedną stronę. Tam wysoko musimy się wdrapać. Jest tam krzyż. Mam nadzieję, że będą piękne widoki. Pogoda jest cudowna na wspinaczkę. Słaby wiatr, więc idziemy! Hurra!
Hello, my Hello.
Hello, hello.
Good.
A, you need uh, name?
Yes. Your name, country, phone number.
Okay. Okay. Czyli podpisujemy taką deklarację, że wchodzimy na własne ryzyko. Trasa jest dość wymagająca. Wchodzimy na sam szczyt, który ma wysokość pięćset pięćdziesiąt sześć metrów nad poziomem morza, ale startujemy z poziomu morza. Więc to jest skala przewyższenia ponad pięćset metrów w górę i później w dół. Szczyt uznawany jest za jedną z największych atrakcji wyspy. Warto tutaj się wybrać rano, kiedy nie ma większego upału. Idziemy dosyć szeroką trasą na początku. Im wyżej, tym trudniej. Na sam szczyt trzeba będzie się wspinać po skałach. Humory dopisują, prawda?
Tak, jak zwykle.
Give some sweet love, steady on, come sing again. Road we can love, road we can move. Whoa, l'amour vie santé, l'amour vie santé, l'amour vie santé. Pour ma baby, ça message qui vérité, qui quantité qui m'a mouru, qui ça l'amour les pour dire, l'amour vie nous aller. Ensemble nous tous les deux la côte soleil été, pour ça l'amour les continue, qui nous les cœurs continueraient, mon amour est
Idziemy na początku takim pradawnym lasem. Niesamowite są tutaj drzewa rosnące pośród skał. Duże drzewa. Mimo tego, że tu nie ma gleby, te drzewa są naprawdę duże. Obszar wokół góry jest wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Jest tutaj duża różnorodność gatunkowa, szczególnie roślin endemicznych.
Od połowy wysokości, czyli dwustu pięćdziesięciu metrów nad poziomem morza, zaczyna się wąska ścieżka i zaraz będzie wspinaczka po skałach. Wchodzimy dosyć stromym żlebem. Jak widać, technika wchodzenia i schodzenia jest różna. Większość osób po prostu schodzi na tyłku, co jest oczywiście złą taktyką, bo trzeba schodzić tyłem w dół, a nie przodem. Znacznie to jest lepsze. W czasach niewolnictwa na tej górze chronili się zbiegli niewolnicy. Mieli tu swoje osiedla, głównie spali w jaskiniach. W momencie, kiedy zniesiono niewolnictwo i grupa żołnierzy wchodziła, żeby powiadomić o tym niewolników, część z nich rzuciła się w dół, wybierając śmierć niż potencjalną niewolę. No ale niestety się pomylili. Ta wiadomość niesiona przez żołnierzy była dobrą wiadomością, a nie złą. Część szlaku nazywa się Monkey Trail, dlatego że idziemy praktycznie na czworaka. Okay. Jesteśmy już prawie pod samym szczytem. Pionowe skały. Bardzo piękne widoki, trochę wieje. Wokół nas latają faetony i wlatują w nory. Widać, że ta skała jest porowata i tam mają swoje gniazda. Na górze jest krzyż metalowy. Dobrze, że nie ma burzy, bo mógłby ściągać pioruny. Widok na podwodny wodospad jest bardzo ładny, chyba najlepszy tutaj. W sumie widok jest na obie strony. Wyspy na jedną i na drugą. Dwie zatoki widzimy jednocześnie. Wokół śmigają faetony i latają bardzo nisko helikoptery i samoloty bardzo blisko.
Mon amour est cool, c'est dans le sourire qui me retrouve sa beau soleil. Mon bizarre qui mon amour est cool, c'est dans la beauté qui me retrouve sa vraie merveille. Mon bizarre
Mon amour est cool, c'est dans le sourire qui me retrouve sa beau soleil. Mon bizarre qui mon amour est cool, c'est dans la beauté qui me retrouve sa vraie merveille. Mon bizarre
l'amour Vicente. Tous les tous les tous les temps.
Jesteśmy pod y, kolonią wikłaczy i tutaj na dole zapadły gniazda. Wyraźnie one przypominają taką rękawicę bokserską, czyli jest wejście w kształcie takiego tunelu i w środku jest wymoszczone trawami i piórkami.
Mi, mi one bardziej przypominają kształt serca.
Serce, serce, no. No nieskończone może są jeszcze.
Albo muszle ślimaka.